Siemaneczko, witam was na koncie Kamila. Właśnie tak, dzisiaj jesteśmy na koncie Kamila, włamałem się. Tak jak on zrobił to z moim kontem. Wow, ale on ma fajną łapkę. Ale nie jestem przyzwyczajony. No dobra, nie zwiedzałem tu, więc najpierw sobie pozwiedzamy. Trochę tego jest, ale wiem, co zrobimy, widzowie. Podmienię mu elytrę. I tą elytrę. Wiem, patrzcie, hop. Bye bye. Taki prank. Nie będę miał żadnej elitry. Dobra. Pozbyliśmy się wszystkich eliter, tylko że ja nie będę teraz mógł latać. Zostawię sobie jedną. Gdzie tu są te elitry? Jedną, jedyną elytrę. O, dobra, reszty nie bierzemy. Reszta niech sobie tam pływa, aż zniknie. Ta. I nie będzie miał żadnej, a to żadnej elitry. Lecimy. Op. Zbrojki. I twarz. Zabieram. Podmienię mu zbrojkę. To nie jest jakaś dobra zbrojka, więc mu mogę podmienić. Zakładamy. A nie, on nie ma klatki. No dobra, to będzie miał. Spodnie, buty i czapka. Wszystko podmieniamy. Tak prawie nie widać dosłownie. Nigdzie nie ma czapki. To dam tu. Stąd zabierzemy butki i stąd zabierzemy klatę. A nie, klaty nie trzeba. Co to jest? A nie wiem. To klatę wyrzucam. Dobra. O kurde. Co? Kto to jest? Co jest? Jakie to jest? Sunie? Aha, dziwne. Nie wiem, kto to jest. I że aż ma swój wieżowiec na Kamilowicach? Kamil nawet nie ma swojego wieżowca.
Kurde, nie mam elitry. A, bo ja nie mogę tam latać elytrą. Później ją wyrzucimy na koniec odcineczka. I sobie... Czemu moja nie ma? Bo jest zmieniona na Kamilę, tylko że... Jeszcze nie do końca. A nie do końca. Skówka Kamila. No ale nie ma oczu. Co jest, ale wieżowiec? A czy główkę też ma? Jego, tego nowego typka jakiegoś? Tak! Dobra. Co byśmy mogli tutaj zrobić? Co to jest? To jest chyba główka naprawdę Kamila. Ale my z nim nic nie zrobimy. Zrobimy coś z domem Kamila. O, i to będzie lepsze. Jakieś rzeczy mu przełożymy. Tu pewnie nic nie ma. Ender chest będę mógł otworzyć i... Aha, nic nie trzyma w Ender chestie. Dobra, wiem, co zrobię jeszcze. Hop. Hop, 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 hop. Mam pół serca. Zaraz zginę. Kurde. Rzucę perłę tam i rzucę perłę tam i rzucę perłę tam, tam. Ała, ała, ała. Hop. To bolało. Co jest? Nie wiem, co to było, ale wywaliło mnie z serwera. Nieważne. Co można by było mu jeszcze zrobić jako ja? Rzucić kolejną enderperłę. I kolejną. I kolejne dwie. I wszystkie od razu. Wszystkie wyrzucimy, wszystkie od razu. Dobra. Będzie mnie tepać. Zginę. Zginąłem. Super. Wykorzystaliśmy wszystkie enderperły. O, wiem jeszcze co może być jakimś prankiem. Gdzie jest dirt, jakikolwiek dirt.
Tu jest dirt. Potrzebuję 3 dirta. Ustawię mu przed domkiem widerowe róże. O. Mamy 6 dirta, więc więcej się postawi. Tak, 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 tak. Później jeszcze tu jakoś wejdę. Właśnie przez te widerowe róże. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? I co, jakiego pranka? A czekajcie, ja chcę zobaczyć, czy jest już skin. Skiny. Nie, nie ma ich jeszcze skinów. Czy on ma zapalniczkę? Ach, nie ma zapalniczki. Już myślałem, że ma. Lecimy, szybujemy. Dalej, bo muszę pozwiedzać, co tu się dzieje. A, wypadłem poza świat prawie. To jest bez modów. Więc możemy jakiegoś mini pranka zrobić, ale nie mam pomysłu jakiego. Zrobiliśmy już jednego. No, dwa może. Wiem, schowamy mu wszystkie itemy. Nie wyrzucimy, ale schowamy. Żeby nie miał swoich itemków. Tylko gdzie? Gdzie schowamy te itemki? Mam pomysł. Mam genialny pomysł, który jest genialny. Patrzcie. Pójdziemy sobie tutaj. Pójdziemy sobie tutaj. Zapożyczymy sobie beczkę i ukryjemy itemy jego. Może tutaj? Tutaj? Kurde, tu ma magazyn ten typek, ale ja i tak tylko zatkam tą dziurę beczką. O tą.
A tą zatkam tą. Czekajcie tylko za chwilę. Tylko teraz muszę wsadzić tam itemki. Miecz, to jedzenie mu zostawię. To i elytrę zepsutą też. I trochę fajerwerek. Jedno <laughs> najlepiej. To będzie prank. To żeby się nie włamywać na moje konto. Zostawię mu jedną fajerwerkę i zepsutą elytrę. I te wszystkie bezsensowe itemki. I śmietnik mu zostawię sobie pod iście. Itemki najważniejsze to. I to możemy... Nie wiem. To już nie jest jego, ale możemy... No, tajna baza? Czy co? Czy to... Nie, to po prostu... Możemy zrobić... Wiem. Schowamy to do domu Paliona. Nie wiem, jeszcze zrobimy może... Nie mogę już latać, bo schowałem itemki, ale mogę za to zamknąć portal. O! Zatkany. Nie ma portalu. Netherrack. To nic takiego, możemy go wrzucić do wody. O! Ej! Tak samo jak to, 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 to i to. Zostawię mu tylko to. Tego też. To też mu zostawimy. I elytra. Gdzieś musimy ją do wody. O! Niech płynie. Dobra, to jest prank. Nie mam żadnych itemków. Załatwiłem się tylko netherite'owe spodenki. I jeszcze kolejny prank. To będzie tak, że skończymy. I że zniszczymy łóżko i to chyba <laughs> wystarczy, bo i tak to jest za dużo. Albo nie. Zrobimy mu, ale nie mam więcej widerowych róż. Ała. Gdzie on ma spawn pointa? Nie wiem. Tu nic nie ma, na górze może coś ma. No ale co miałbym mieć na górze? Dobra, to chyba tyle.
A wiem, jeszcze szyby. Szyby. Tu też? Dobra, tu jedną. A, ała! No fajnie. <laughs> Prank to będzie dobry. A, otworzyć. I to chyba wszystko, co chciałem zrobić z pranków. Ej, wyjdźmy mu. Dobra. Wyszłem mu w readerowych różach. Dobra, to jest za mocne, widzowie. Klikajcie łapki w górę, subskrypcje. I mam nadzieję, że Kamil więcej tak nie